Tak na co dzień jestem Marinette. Zwyczajna dziewczyna ze zwyczajnym życiem. Ale skrywam sobie coś, o czym nie wie nikt. To moja tajemnica.
Mam super dar, gaśnie zły czar, tak działa moc Miraculum. Mam super dar, a w sercu żar, dodaje mi sił miłości duch. Mam super dar.
Pan Gołąb.
Macie jeden dzień na samodzielne zaprojektowanie własnego elementu ubioru. Już za 10 godzin waszą prezentację oceni znakomity projektant mody Gabriel Agrest. Ojciec waszego kolegi z klasy Adriena Agresta. Co więcej, Adrien założy zwycięski projekt na następną sesję zdjęciową. Oto temat tegorocznej pracy. Melonik.
Melonik? Melonik, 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 melonik! Nie mam ani jednego szkicu melonika. Mam cylindry, czapki, nawet kapelusz z rogami. Chcesz berecik? Już ci kleci. Chcesz sombrero? No problemo, ale melonik? A wiesz co? To nie ma znaczenia, bo i tak zrobię z ciebie idiotkę na spotkaniu, potknę się o mój głupi melonik i padnę na pana Agresta. On dozna wstrząsu mózgu i Adrien mnie znienawidzi. Nigdy nie zostanę światowej sławy projektantką, to już jest mój koniec!
I to wszystko przez melonik? Pokaż mi, co tam masz. Na pewno coś się uda znaleźć.
Zapomnij, jestem beznadziejna, pewnie i tak wszystko zepsuję.
Hej, Alia! Jakie fantastyczne szkice! Nie wiedziałem, że masz taki talent.
Wielkie dzięki, ale nie są moje. Te świetne projekty należą do Marinette. Odlotowe, co nie?
Masz wielki talent, Marinette. Myślę, że możesz wygrać ten konkurs.
Wiesz, tak, ja lubię ten modę, co mierzy wysoko.
A?
No, taką na głowę, znaczy... Dzięki.
Spoko, no i powodzenia. Może założę twój melonik na następną sesję. <laughs>
Kobieto, nie możesz tak się spinać. Słyszałaś go? On myśli, że masz szansę wygrać.
Zauważyłaś, jak Adrien zareagował na rysunki Marinette?
Wszystko widziałam. Ona miałaby wygrać? Wątpię. Jak Adrien zobaczy mój projekt, przekona ojca, żeby mnie przyznał nagrodę.
Na pewno tak będzie, Chloe. Ty zawsze wygrywasz. Twój projekt zmiecie inne z powierzchni ziemi.
Tak, zgadza się. Muszę tylko przechwycić ten jej notatniczek.
9 godzin do prezentacji.
Jej! Zaszywam się w ogrodzie inspiracji. To na razie! Nic mi nie jest, wszystko w porządku.
Pora poszukać naszej kolejnej ofiary, moje małe, podłe akumy. I rozprawić się z Biedronką i Czarnym Kotem. Ich Mirakula będą wreszcie moje!
Kurczę, trudno tak rysować pod presją czasu.
Zwykle ratujesz świat pod presją czasu. Narysowanie melonika to dla ciebie drobiazg.
To doskonały pomysł. Ozdobię go drobiazgami. A?
Ach, co za dzień, co za dzień! Naprawdę przepiękne popołudnie. O, Edgar, cześć, pięknisiu. <laughs> No brawo! Bardzo zgrabny obrót.
Siostrzy skrzydlate szczury, ile razy mam panu powtarzać, panie Ramier, zakaz karmienia gołębi?
O?
Chyba zna pan przepisy. Dokarmiane ptaki brudzą wszędzie naokoło.
Ale ktoś musi nakarmić biedne gołębie.
Panie Ramier, ma pan już zakaz wstępu do wszystkich paryskich parków. Proszę odejść albo wezwę władzę. O, chwila. Ja jestem władzą, wynocha!
Wiesz, Tiki, strasznie mi szkoda tego człowieka.
Zachowywał się dosyć dziwnie. Wyglądał jak człowiek-ptak. Brakowało mu jeszcze tylko płaszcza z piórami do kompletu.
Płaszcz z piórami. Dziękuję za podpowiedź.
Biedny pan Ramier ma poczucie niesprawiedliwości, a to jest doskonały grunt dla mojej Akumy. Leć do niego, moja mała Akumo, i zawładnij nim! Panie Gołębiu, jestem władca ciem. Ani ten bezwzględny policjant, ani żaden inny strażnik parku nie będzie ci zabraniał dbać o twoich przyjaciół. Bo czymże byłby Paryż bez gołębi? I czym gołębie byłyby bez ciebie?
A? Mam!
<laughs>
Przepiękny melonik!
Dzięki, Tiki. I jesteśmy takie genialne!
My?
A, jasne, sorki. Ty jesteś genialna, Chloe. To kiedy mamy, znaczy masz zamiar to zrobić?
Z tymi paznokciami? Chyba sobie żartujesz. Tatuś zleci komuś tę robotę.
Czego ty tam szukasz?
Gdzie pióro? Nie przypięłam do melonika gołębiego pióro, a ono musi być i koniec! Jest! O, bardzo pana przepraszam, bardzo. No co jest? Czy nie możemy jechać trochę szybciej?
Przykro mi. Wszystko przez ten wypadek. Musicie wysiąść z autobusu.
O! To dosyć dziwne.
Gołębie opanowały cały Paryż. To zaledwie jedna z wielu alarmujących sytuacji, które powinny dać władzom do myślenia. Tak, dostałam informację, że pewien pan Gołąb ma ważny komunikat.
Och, dziś nastał mroczny dzień dla Paryżan. Gru, gru! Ta wiadomość was uskrzydli. Paryż teraz należy do gołębi. Klap, klap, gru, gru!
Paryż nas wzywa! Tiki, kropkuj! Tak!
O! A to jest jeszcze dziwniejsze.
Czekam tu i czekam jak jakiś dachowiec. Ech, mam uczulenie na pióra.
<laughs> Rewelacyjnie.
Nie dobijaj mnie. <laughs> Te ptaki to część problemu. Paryscy strażnicy parkowi znikają bez śladu.
Co? Musimy natychmiast dorwać pana Gołębia.
A gdzie go znajdziemy?
Tego nie wiem, ale za to wiem, gdzie on może łatwo znaleźć nas. Zachowuj się normalnie, bo inaczej nie przyjdzie.
O co ci chodzi? Zachowuję się normalnie.
Jest już Biedronka i Czarny Kot. Świetna robota, mój przyjacielu. Gołębie opanują świat. Niech żyją gołębie!
I gdzie on jest? Powinien już tu się pojawić.
O, psiu!
Co jest?
Gdzie ten ptasi móżdżek, pan Gołąb?
Musi gdzieś tutaj być.
Jeśli chcesz, by władzę w Paryżu przejęły gołębie, musisz rozprawić się z tymi dwoma szkodnikami.
Może zwariowałam, ale czuję się jak karma dla ptaków.
Jakieś propozycje, Biedrona?
Jesteś kotem, nie jadasz ptaków na śniadanie? Patrz!
Gru! Piękny dzień! Aż chce się żyć!
Doskonale! A teraz zabierz im Mirakula!
Gru! Gru, wasze Mirakula! Oddajcie je, albo wpadniecie w szpony mych przyjaciół! Lalali, uwaga, bo na trzy moje kochane gołąbki otworzą ogień! Macie szansę uratować swoją skórę, jeśli oddacie mi Mirakula. Raz, dwa...
Szybko tnij pręty!
Koteklizm!
Proszę, proszę, nasz gołąbek chce uciec na dach.
Ja? Ja nigdzie nie lecę. Chcę upiec dwa ptaszki na jednym ogniu.
E?
Wszystkiego najlepszego!
E?
Ja jeszcze z wami nie skończyłem!
Muszę się zmywać, bo za chwilę zniknie moje przebranie.
W sumie byłyby to pierwsze koty za płoty.
Haha, bardzo śmieszne.
Biedronka, czarny kot! Grozi mi niebezpieczeństwo straty fortuny, jeśli goście uciekną. Przegonicie te gołębie, prawda?
Oczywiście, że tak, ale najpierw muszę coś załatwić.
Co takiego? A wiem, proszę, tamte drzwi. W środku jest papier, ale może wolałbyś jednak kuwetę? <laughs>
Nieważne, kuwety nie trzeba, ale macie może camembert? Przepraszam, sorki, mam awarię.
Jaki camembert pan lubi?
Nieważne.
Niepasteryzowany, dojrzewający 2 lata?
Dzięki!
Jestem wykończony. Boli mnie całe ciało, nie mogę...
My się?
O, moja ty pyszności.
Wsuwaj szybko, trzeba pomóc Biedronce.
Świetnie, stąd będę miała zdecydowanie lepszy widok. Dziwne, wszystkie gołębie lecą w tę samą stronę. Lepiej polecę za nimi. Ha?
Gotowa do akcji, Kropeczko?
Ruszajmy! Czyli tutaj pan Gołąb przetrzymuje uprowadzonych strażników parku.
Grand Palais! Mój gołębioradar zareagował.
Albo twój radar się zepsuł, albo pan Gołąb zostawił strażników bez opieki.
Pora wyruszyć na polowanie.
Zaczekaj, kotku. To trochę podejrzane. Mam lepszy plan.
W samą porę! Doskonale! Czas się przywitać z naszymi gośćmi. Już za chwilę wpadną prosto w moją pułapkę i wkrótce dostaniesz upragnione Mirakula, przyjacielu.
Nie mogę się już doczekać tego momentu.
Jak zniszczymy jego gwizdek na gołębie, schwytamy Akumę. Okej, ty otworzysz okno, ja go złapię i rzucę na dach. Wtedy wyrwiesz mu jego gwizdek.
Dobra, wystrychnijmy go na dudka.
Element zaskoczenia to podstawa.
Didli didi, chodźcie bliżej! Chętnie wezmę pod swoje skrzydła.
Już się robi! Biedronko, wyciągnij nas stąd!
Szczęśliwy traf! Moneta? Do czego miałaby mi się przydać moneta?
Nie łudź się, nie wyjdziesz stąd za kaucją! <laughs>
Kocie, łap!
Ja! Ja!
Taś, taś, gołąbki!
Nie! Mój gwizdek! Nie!
Czarny kocie, bierz go!
Hmm.
Jest!
Ała!
Nie masz już tu czego szukać, mała Akumo. Pora wypędzić złe moce! Mam cię! Papa, miły motylku! Niezwykła biedronka!
A? Co się stało? Gdzie ja jestem?
Zaliczone!
Wstrętne gołębie, wstrętna biedronka! Kiedyś w końcu was wszystkich pokonam!
Muszę się pośpieszyć! Została niecała godzina!
Co z tą dziewczyną?
Dzień dobry panu, jestem Natalia, asystentka dyrektora Agresta.
Dzień dobry. Przepraszam, ale gdzie jest pan Agrest?
Jestem tutaj.
A, tak, dzień dobry panu. Witamy w naszej szkole.
Adrien, oprowadź Natalię.
O, to pan Agrest! Idzie w naszą stronę.
Nie da się nie zauważyć, że nasi uczniowie włożyli w tę pracę całe serce. Dobra.
Gdzieś ty była? Masz melonik?
Tak, oto on. Co?
Bo identyczny ma Chloe.
Co?
Dzień dobry panu. Jestem Chloe Bourgeois, zna pan mojego ojca burmistrza?
To podstępna złodziejka!
Chcesz, żebym to wyjaśniła?
Chyba poradzę sobie sama.
Odwróć tablet w stronę pracy panny Bourgeois. To ma być kpina?
To nie fair! Marinette skopiowała mój pomysł! To po prostu skandal! Jak mogłaś to zrobić?
Przykro mi z powodu tej sytuacji, ale mogę udowodnić, że ten melonik zrobiłam według własnego projektu.
Kontynuuj.
Każdy element wykonałam sama. Ozdobny haft, tkaną tasiemkę czy ręcznie zszywane rondo. Wszystko własnoręcznie. Poza tym jest na nim ukryty pewien element, o którym wie tylko projektant. Mój podpis.
O!
Znakomita praca. Widać wyraźnie, że masz wielki talent do tworzenia kapeluszy, panno...
Marinette.
Gratuluję pięknej prezentacji, panno Marinette. Wygrywasz konkurs.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję!
Adrien będzie nosił twój melonik w następnej kampanii reklamowej.
Świetna robota, Marinette. Sorki, mam uczulenie na pióra.
Na zdrowie!
Dzięki!
Juhu!
Wersja polska SDI Media Polska.